Bonjour à Paris!
Bonjour!
No słuchajcie, bardziej parysko już Was nie mogłam przywitać. Beret, bagietki, wszystko jest. Witajcie z przepięknego Paryża. Przyjechałyśmy tutaj dzisiaj z Karolą e, zrobić dużo pięknych zdjęć na Instagram, także zaglądajcie do mnie na Instagram. Bardzo się staramy i ja, i Karola. E, może odłożę te bagietki jednak. E, ten i ten, tak, zaraz je i tak zjemy. Witajcie z deszczowego Paryża. No niestety jest deszcz, miało tak nie być. No ja wiedziałam, że będzie ten deszcz.
Ja miałam nadzieję, że nie.
Bo słuchajcie, cały czas sprawdzałam prognozy pogody i tak mnie przerażał. No niestety jest, ale Karola jest optymistycznie nastawiona, ta energia płynie do mnie, <laughs> także rano byłyśmy na przepięknych fotach.
Tak.
No i teraz wpadłyśmy tutaj do hotelu, coś tutaj też musimy nagrać i pokażemy Wam w tym vlogu kilka takich ładnych stylizacji, naprawdę ładnych, uroczych, więc koniecznie na ten Instagram zaglądajcie. Zaraz Wam pokażemy pierwszą, zejdziemy na dół, bo tam mamy taką piękną miejscówkę. Ja dzisiaj, słuchajcie, no beret, no wiadomo, no czerwony beret, może niekoniecznie on, ta czerwień współgra z moim swetrem, ale tak do nagrania w sam raz. Mam na sobie biżuterię polskiej marki Sadva, ona już się u mnie pojawiała, jak byliśmy w Rzymie, więc w Paryżu też musiała być. To jest akurat kolekcja Moody, taka czarno-złota, ręcznie malowana, bardzo mi się podoba, bo współgra z moimi stylizacjami. No i co? No jeżeli ten vlog się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i zapraszamy na Paryż. I obiecałam zabierać Was ze sobą, pokazywać stylizację, więc Opera Garnier, o ile nic nie pomyliłam, pierwsza nasza miejscówka. I mam na sobie garnitur. Garnitur, który można byłoby nosić oczywiście elegancko, z białą koszulą czy jedwabnym topem, ale ja go wystylizowałam na sportowo. Bluza z kapturem, bardzo miękka i wygodna, garnitur i do tego sportowe buty. Buty są z polskiej marki Marcoshoes. Ja już je pokazywałam, one nie są najnowsze, ale super wyglądają i świetnie pasują do stylizacji, a garnitur i bluza Greenpoint. Zresztą znacie, bo często pokazuję tę markę. No i tak to wygląda, że tutaj zrobiłyśmy zdjęcia, Karolina jest zadowolona, ja tak średnio, sami ocenicie na Instagramie, czy będą się podobały, a my lecimy dalej do kolejnej miejscówki, będzie też pięknie. Słuchajcie, jesteśmy na dachu Galerii Lafayette i jest tutaj mnóstwo ludzi, każdy chce zrobić sobie zdjęcie i przestrzeń tak szybko sobie wygospodarowałam, żebyście wy też mogli zobaczyć ten piękny widok, bo jest oszałamiająco. Bardzo dużo ludzi tutaj, trzeba się pilnować. My oczywiście jesteśmy z kolejnymi stylizacjami, więc tylko wpadłyśmy, wypadamy i lecimy dalej, ale warto było tu przyjść, więc jak będziecie kiedyś w Paryżu, dach Galerii Lafayette, słuchajcie, chyba osiem pięter jechałyśmy, Karola, prawda?
Tak, ja jeszcze pokażę widok. Siedem.
siedem, siedem pięter. Pięknie.
Dobrze, nie ma co, trzeba lecieć dalej. Wieżę Eiffla pewnie widać?
O, tam wieża Eiffla.
Widać?
Widać.
Świetnie. I to jest, kochani, tyle, nie ma czasu, czas goni. No i musicie zobaczyć to, kto jeszcze nie widział. Galeria Lafayette od środka. Nawet można tam wejść. Wow! Zdążyłyśmy na sam zachód słońca. Tutaj słońce zachodzi trochę później niż w Polsce, ale za to później wstaje. Jest i wieża Eiffla, no obowiązkowy punkt na mapie Paryża. Bardzo tu ładnie. Nie ma dużo turystów. Ale na wieżę już nie wejdziemy, bo nie mamy czasu. Niestety. Pari, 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 pari. Pięknie. Dobrze nam tutaj. Karola mówi, że chętnie by tu została pięć dni.
Co Karola mówi?
<laughs> Że chętnie zostałabyś tu pięć dni.
Tak.
Strasznie chciała mnie Karola posadzić na tamtej um, karuzeli, ale już nie zdążymy na żadne karuzele. To tyle na dziś. Jutro nowy dzień. Jest i Karola, macha do was macha. Z nadpizzy, ym, bo słuchajcie, trafiliśmy do pizzerii, która jest dokładnie obok naszego hotelu, bo jesteśmy po nagraniach tak zmęczone i głodne, że trafiłyśmy w Paryżu do y, włoskiej knajpki i mamy bardzo niezdrowo, ale Karola wyliczyła nam dzisiaj, że spaliłyśmy prawie tysiąc kalorii na tym bieganiu, bo naprawdę się nabiegałyśmy.
I głodne. Mogę pokazać?
Więc słuchajcie, yy, tak, Karola, żeby udowodnić, już tutaj wyostrzam wam. No jest, dziewięćset trzydzieści osiem, także halo, halo. Więc możemy zjeść taką pyszną kolację, bo przyznamy wam się szczerze, że nie było czasu na lunch.
Tak.
E, totalne szaleństwo, w każdym razie jesteśmy. I, i, i cóż, i jemy, bo nie lubimy jeść zimnego.
Jeszcze tylko powiem, że dwanaście kilometrów zrobiłyśmy na nogach.
dwanaście kilometrów na nogach, także hello. Mimo że też jeździłyśmy metrem, także szalony dzień. Jemy i idziemy spać, bo jutro kolejny dzień. Bonjour, dzień drugi.
Bonjour.
Witamy z pokoju hotelowego. E, zaczynamy takim, słuchajcie, śniadaniem w trochę polowych takich okolicznościach, ale mamy bardzo niezdrowe. Ja tego nie jem normalnie. Normalnie tego nie jem. Croissanty. E, pięknie wyglądają.
Trzeba było wziąć trochę po francusku.
No ale trzeba po francusku, no bo to się nie wiadomo kiedy znowu nam się ten Paryż przytrafi. Mamy bagietkę, mamy, mm, mamy kawkę.
I słuchajcie, zaczynamy. Ja już tutaj płatki położone, będziemy jadły, <laughs> kręcimy, bo słuchajcie, za oknem jest jeszcze ciemno i nie możemy iść na nagrania, ale ósma dwadzieścia bach, wschód słońca i wtedy od razu zaczynamy, bo wczoraj nie zdążyłyśmy wszystkiego czemu, bo się mocno rozpadało. Nawet ci Francuzi, Karola, prawda, byli zdziwieni tym deszczem.
Tak.
Wszyscy stali w tych przejściach.
Yy, w ogóle właśnie rano, jak tak patrzyłam przez okno, to oni wszyscy w krótkich rękawkach.
Tak, na rowerze, na luzie w ogóle w, w krótkie spodnie.
Yy, a później się troszkę zdziwili.
Mm. I słuchajcie, i, i musiałyśmy no, natychmiast wracać do hotelu, no bo jednak zdjęcia w deszczu to tam wiecie, tam w filmie tylko wychodzą. A ja już od razu mokra kura i cała historia. I Karola mówi, jak wróciliśmy do hotelu, no zróbmy coś, nakręćmy coś, no cokolwiek. Więc wymyśliłyśmy, że wejdziemy na ten taki mini tutaj balkonik, taki francuski, taki malutki i zrobimy jakieś fajne francuskie zdjęcie, bagietka, wiecie, tam berety i tak dalej. No i my tam się stroiłyśmy i kolejna stylizacja, a może coś jeszcze tutaj zrobimy na tym balkonie. I słuchajcie, historia była taka, że mm, ktoś nas obserwował z okna naprzeciwko. Okazało się chłopak, który pracuje w agencji reklamowo-marketingowej, kręcą TikToki, prowadzą Instagramy różnych firm i nakleili na kartkę na oknie ze swoim nickiem. Ja myślałam, że to nick firmy, to kolega swój Instagram zostawił, żebyśmy się skomunikowali. No bo oni chcieli z nami, ze mną nagrać TikToka. Więc jak zrobiliśmy, jak zobaczyliśmy, <laughs> to strasznie padało i nie było widać tej kartki, ale potem jak już trochę ten deszcz był mniejszy, to on nas zawołał. Może wręczę Ci kwiaty, <laughs> zróbmy TikToka. Po prostu tak z, z budynku przez budynek krzyk, krzyczeliśmy do siebie i ja oczywiście of course, no to co ja robię, wylatuję, lecę, prawda? I kręcimy tego TikToka. Karola z kamerą za mną, bo ja mówię, chodź, chodź, chodź Karola, szybko. No i tak poznaliśmy bardzo fajnych, e, sympatycznych ludzi. Dziewczyny tam się do nas też z tej agencji uśmiechały z balkonu. O, mój. Więc wyszło to wszystko bardzo tak spontanicznie, śmiesznie. Tego TikToka możecie zobaczyć też u mnie na TikToku. No taki um, spontaniczny ruch ze strony chłopaka i z naszej strony, co nie do końca mi pasuje do Francuzów, wiecie? Bo y, trochę jest tutaj dla mnie inaczej. Kiedy jadę, nie wiem, do Włoch, do Hiszpanii, jakoś jest taki luz wewnętrzny czuję w tych narodowościach i jakiś taki dużo uśmiechu do mnie też i jest jakoś tak luźniej. Natomiast tutaj we Francji jednak czuję się, że oni trzymają ten dystans, więc to było dla mnie takie e, duże zaskoczenie. Słuchajcie, Karola zaraz może kichnąć. Się łapie za nos. Było dla mnie takie duże zaskoczenie, że oni tak szybko skrócili ten, dysta- ten dystans e, i, i, i tak jakoś strasznie sympatycznie, fajnie to wyszło. Jestem ciekawa, bo e, wiele z Was dziewczyny, które są po drugiej stronie, bo nie wszystkie wiecie, bo nie tylko Polska mnie ogląda, ale też dziewczyny i z Francji, i z Niemiec, I, i z dalszych, e, dużo dalszych stron. Napiszcie, jak to jest z tymi Francuzami. Ja jestem bardzo ciekawa, czy oni są tacy otwarci, czy jednak ja dobrze czuję, że są jednak tacy zdystansowani, zamknięci i tak mm, lubią trzymać ten dystans. Ja wyczuwam takie, wiecie, rzeczy, że no nie mówię po francusku i zamawiam po angielsku tę bagietkę i tę kawę i panie tam między sobą one coffee, one croissant, jak gdyby tak prześmiewczo trochę w moim kierunku. Ja mam luz, ale wiecie, no jednak to się takie niuanse wyczuwa i jestem bardzo ciekawa, więc dziewczyny, które mieszkają tu na stałe we Francji, piszcie, jak to jest z tymi Francuzami. Czy oni lubią obcokrajowców, czy nie, bo to też jest ciekawe. No i co? Rozgadałam się, a tu nie ma co, trzeba szybko jeść i lecić na, na kolejne zdjęcia w piękne miejsca. Zabierzemy Was ze sobą, pokażemy tam kolejne stylówki, no bo taka stylizacyjny jest ten vlog. No i tyle, no i kaweczka i lecimy. Dzień dobry, witamy Was przed Luwru i tam gdzieś Karola w tle, o, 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 robi zdjęcia. Macha, macha, macha. Witamy Was tutaj, przyszłyśmy z samego rana, bo dobre światło, genialne światło. To wtedy ładnie wygląda na zdjęciach. Słuchajcie, no jest pięknie. Troszeczkę żałuję, że nie mamy czasu na ten Louvre, bo teraz już chwilka po dziewiątej, nie ma w ogóle ludzi. I to byłaby dobra opcja. Zobaczcie, tam jest kolejka i w ogóle nie ma nikogo. Widzicie, chwila po dziewiątej, o, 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 widzicie, nie ma kolejki. E, zrobiliśmy piękną stylizację, absolutnie. E, e, Karola potwierdza, mi się też bardzo podoba, bo czasami jest tak, że Karoli się podoba, mi nie, albo mi się podoba i się nie podoba.
Stwierdzam.
To tak różnie jest między nami, ale tutaj po prostu było pach, pach i gotowe dziesięć minut całość i po prostu takie zdjęcia. Oczywiście musiałyśmy chwilę poczekać, no bo przed nami była dziewczyna, która tam też robiła sto dwadzieścia różnych przebitek, ale nam poszło szybko dzisiaj.
I to, co, co było dla mnie e, niesamowite, u tej dziewczyny była boso.
No, ta dziewczyna była boso, słuchajcie, a jest takie siedem stopni, nie?
A jest nawet chyba nie siedem, uwaga, jest pięć.
Uuu, pięć stopni, ona była boso, słuchajcie, także co się nie robi dla dobrego tam TikToka, Instagrama i tam, wiecie, co dalej. No dobrze, słuchajcie, my się nie rozwodzimy, idziemy dalej, będziemy pokazywać kolejne stylóweczki i wszystko. Lecimy, Karola.
Tak.
Kolejna zmiana.
Kolejna stylówka, jestem z was dumna, wyrobiłyśmy się w dwadzieścia minut.
Tak, w czasie, tak, tak, dobra, lecimy. <laughs> Obiecałam Wam pokazywać moje stylizacje, więc kolejna, ale z marynarką, którą już widzieliście. Jednak ta marynarka bardzo mi pasuje, bo jest miękka, dopasowująca się do sylwetki i świetnie się w niej czuję. Do tego złota bluzka ze złotą nitką i torebka, skórzane spodnie, wszystko to jest marka Greenpoint. Tylko widzicie, ta marynarka teraz jest w wydaniu takim eleganckim, ale z pazurem. No i do tego wszystkiego buty, botki, które pokazywałam w filmie wrześniowym, tak, wrześniowym, Marcoshoes z butami na jesień. Pamiętacie tego vloga? I one się świetnie, świetnie prezentują na zdjęciach, bardzo ładne. Z jednej strony takie, widzicie, krokodylek, z jednej skóra. Także tak się prezentuje cała ja.
No i fajnie się czuję w tym, słuchajcie. Tak się czuję po parysku. Dokładnie tak. Ale myślę, że w Polsce też będę dobrze w tym wyglądać. A teraz Karola pokaże Wam jeszcze fragment pięknego Luwru. I kolejna miejscówka na zdjęcia. Pałac Royal, bardzo pięknie, z kolumnami Burena, jak nie pomyliłam tam nazwy. Tak to się prezentuje. Mamy tutaj piękne zdjęcia. I jest bardzo dobre światło, prawda Karola?
Bardzo. Zresztą widać to teraz w aparacie.
Czyli żadne photoshopy nie są potrzebne, słuchajcie, jak macie dobre światło, to jest połowa sukcesu zdjęć, druga połowa to co?
Ja bym powiedziała, że nawet dobre światło to jest dziewięćdziesiąt procent sukcesu.
To nawet sto procent, Karola, widzicie?
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt, ona specjalistka mówi, jest piękne światło, bo jesteśmy w cieniu, a jest tutaj e, cudowne słońce i wtedy cera wygląda lepiej. No może nie w moim tym małym aparacie, ale w tym Karoli dobrze.
Nie robią, nie, nie robią się przede wszystkim cienie pod oczami.
No właśnie, nie mam cieni pod oczami, ale jest najważniejsze. No i co? No i przemieszczamy się dalej, no bo my tak wiecie tutaj, yy, pokażmy Karola trochę backstage'u, no bo tak to wygląda. Widzicie? Ja teraz wkładam moją kufajkę. Zobaczcie, tutaj mamy jakieś różne sprzęty i zmiany. I ja, słuchajcie, zakładam moją kufajkę, żebym nie zmarzła. Przechodzimy w inne miejsce i lecimy dalej. Kolejna stylizacja, kolejne miejsce. Jesteśmy na najsłynniejszej instagramowej ulicy z przepiękną wieżą Eiffla i jej fragmentem. I to jest bardzo ważne, bo tutaj te zdjęcia wychodzą podobno najlepiej. Jest ich multum na Instagramie i słuchajcie, to co się tutaj dzieje i jakie ilości ludzi chcą tutaj zrobić zdjęcia, to jest niesamowite. Jak przyjechałyśmy tutaj z Karolą, to Karola się prawie przeżegnała, mówi, oh my gosh, nie zrobimy tu zdjęcia, a jednak się udało. Tam sobie taki kadr znalazłyśmy, wszystko będzie na Instagramie.
Tak.
E, więc się udało, rzeczywiście bardzo dużo ludzi, no ale piękne zdjęcie.
Piękne i pięknie tutaj świeci światło.
Karola, pokaż jaki to jest adres, żeby wszyscy wiedzieli. Tutaj mamy plakietkę, proszę bardzo.
Jest to w Google.
No, ale żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi, to właśnie tu.
Jest taki punkcik w Google oznaczony.
Wszystkie, słuchajcie, narodowości niemieckie tam, no, no w ogóle dużo, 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 dużo tutaj. Rosjanie, no w ogóle wszyscy Polacy, słychać wszystkie języki w tym miejscu.
Tak ja tu pokażę.
No bo, o, proszę bardzo, bo to tak wygląda.
Ale...
Przed chwilą widziałyśmy mm, zdjęcia ślubne dwóch pań, e, widzieliśmy wszystkie chyba tutaj narodowości, prawda, kolory skóry, wszystko, wszystko, także każdy tu przychodzi, żeby zrobić to jedno, jedyne miejsce, zdjęcie.
Tak.
Pytanie tylko, czy dobrze się tutaj mieszka na przykład, tak? Jak chciałabyś, Karola?
Ja bym tutaj chciała tam na górze, tak, tak codziennie sobie wypijesz kawkę z widoczkiem tam.
Możesz się tak przeinspirować tymi wszystkimi stylizacjami tutaj, bo, które się pojawiają, no tak. No ale słuchajcie, my kończymy, bo lecimy dalej.
I jesteśmy w najbardziej instagramowej knajpce, słuchajcie, w Paryżu. Może nie sama knajpka, ale widok przy niej jest bardzo instagramowy na wieżę Eiffla, więc musiałyśmy tu być.
Tak, tak.
A jak już jesteśmy, to jemy co, coś dobrego. I słuchajcie, wzięłyśmy sobie coś z karty. Co tam nie było po angielsku napisane? Mówię, spróbujmy, Karola, co będziemy wcinać te cheeseburgery? Weźmy coś ichniego, bo to jest takie danie dnia. Ja mam chyba rybę, Karola ma sztukę mięsa, więc sobie będziemy zaraz konsumować.
Tak.
We Francji, w Paryżu jest tak, że żeby wejść do restauracji, trzeba pokazać paszport covidowy, więc się inaczej nie da. Na zewnątrz można bez paszportu, ale w środku trzeba. To jest tak. Co? No i jest tutaj cudowna taka, wiecie, paryska atmosfera, jest naprawdę miło, pan jest miły, wszyscy są mili, co jest bardzo fajne.
I bardzo mało miejsca pomiędzy stolikami.
Tak, tak, mało, mało. To jak już wejdziecie z tym paszportem, to już te półtora metrowe odstępy to już, to już nie, to nie. No ale my y, chcemy zjeść y, ciepłe, więc kończymy i wcinamy.
W cieple.
Kończy się nasza paryska przygoda, która trwała y, niecałe dwa dni, ale było naprawdę cudownie. Pokażemy się na chwilę. Jesteśmy już w samolocie. Wracamy. Karola, podobało ci się?
Bardzo mi się podobało, chociaż było to takie szybkie.
Szalone.
Tak.
Szalone. Słuchajcie, Karola twierdzi, że wrócimy tam na wiosnę. Dużo pięknych miejscówek na zdjęcia. W ogóle cały Paryż.
Takich inspirujących. Naprawdę jest piękne.
Paryż jest piękny, yy, piękne kamienice, te uliczki, no po prostu wow. Na każdym kroku chciałybyśmy robić zdjęcie. Yy, co jeszcze, Karola? I smacznie jadłyśmy?
Tak, smacznie jadłyśmy.
Dobrze spałyśmy, dobry hotel, tak.
Spałyśmy, byłyśmy, byłyśmy tak zmęczone, że to padałyśmy.
Padałyśmy.
Zresztą dzisiaj ja też coś czuję, że, że, że zaraz tu zasnę.
Padniemy znowu.
Ja jedynie chciałam coś powiedzieć na temat lotniska.
Lotniska, tak. Słuchajcie, my leciałyśmy z takiego lotniska, które jest oddalone chyba o siedemdziesiąt kilometrów, o siedemdziesiąt kilometrów od y, centrum Paryża i to jest błąd. Za długo z tym dojazdem, trzeba i tak jeszcze dopłacać za ten autobus. To się w ogóle nie opłaca. Jedźcie bliżej. Szkoda waszego czasu na te dojazdy.
Tak, a przede wszystkim też to, że straszne problemy robili na tym lotnisku.
Tak, że musiałyśmy torbę w torebkę, bo tam jedną trzeba wnieść, a zawsze taką malutką można było mieć na ramieniu, a tu nie wolno.
Tak. I te kontrole takie skomplikowane tutaj.
Nie, nie, nie podobało nam się tam lotnisko.
Nie podobało nam się, bardzo mnie zniechęciło to lotnisko.
Tak, tak.
Chociaż Paryż przepiękny.
Sam Paryż piękny. Także my rekomendujemy.
Tak.
E, mało turystów.
Taką e, romantyczną podróż.
Tak, i mało turystów. Karola tam twierdzi, że wraca z ukochanym.
I stop.
I ze mną na wiosnę.
Na wiosnę.
E, jeśli się ten vlog podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Dziękujemy, że z nami jesteście i widzimy się niedługo znowu. Pa!